Zapraszam na dwudziesty pierwszy odcinek programu Poranek z Ameryką, w którym przechodzimy przez najważniejsze wiadomości ze świata amerykańskiej polityki w krócej niż dziesięć minut. Dzisiaj w programie przemówienie Mamdaniego po wygranej w Nowym Jorku wzbudza kontrowersje. Zamknięcie rządu staje się najdłuższym w historii. Sąd Najwyższy rozważa, czy cła Donalda Trumpa są legalne. To wszystko i więcej już teraz. Oglądacie kanał Blah Blah U S A, program Poranek z Ameryką. Jeżeli chcecie codziennie śledzić najważniejsze wiadomości ze świata amerykańskiej polityki, zasubskrybujcie kanał już teraz. Nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę, jeżeli podoba Wam się ta seria. Wszyscy znamy już wyniki wyborów. Mamdani wygrał w Nowym Jorku, Spanberger w Virginii, Sherrill w New Jersey, a Kalifornijczycy zagłosowali tak w referendum. Krótko mówiąc, demokraci wygrali każdy znaczący wyścig i to była bardzo dobra noc dla tej partii. Jednak teraz demokraci muszą zastanowić się, która strategia wyborcza okazała się najbardziej skuteczna, aby ją powtórzyć w dwa tysiące dwudziestym szóstym i później w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Podobnie jak Republikanie, demokraci muszą wybrać między umiarkowaniem a radykalizmem, między pragmatyzmem a ideologią. Każde podejście ma swoje wady i zalety i obie te drogi były reprezentowane w tych wyborach. Zaczniemy od mocno lewicowego kandydata Mamdaniego, który w przemówieniu po wygranej zaskoczył wiele osób, delikatnie obrażając swojego rywala.
I wish Andrew Cuomo only the best in private life. But let tonight be the final time I utter his name.
Powiedział, że dobrze życzy Cuomo, ale tylko w życiu prywatnym oraz zacytował ojca Andrew Cuomo, Mario, byłego gubernatora stanu. Co więcej, rozpoczął swoje przemówienie cytatem Eugene'a Debsa, założyciela Socjalistycznej Partii Ameryki, który na początku dwudziestego wieku chwalił Lenina i rewolucję październikową w Rosji. Po drugiej stronie wieczoru wyborczego, czterysta pięćdziesiąt kilometrów od Nowego Jorku, w Richmond w stanie Virginia, Abigail Spanberger również wygłosiła przemówienie po zwycięstwie. Ale jej wystąpienie brzmiało zupełnie inaczej. Podziękowała swojemu przeciwnikowi za uczciwą kampanię, nie wspominała żadnych socjalistów ani takich ideologii, a zdanie, które utkwiło mi w głowie, brzmiało: dzisiaj zwyciężył pragmatyzm, a nie partyjniactwo.
That in twenty twenty-five, Virginia chose pragmatism over partisanship.
Demokraci muszą wybrać między tymi przekazami. Jeden jest bardziej porywający, brzmi jak bojowy okrzyk przed walką z Donaldem Trumpem i republikanami. Drugi może nie wywołuje gęsiej skórki, ale trafia do szerszego grona wyborców. Szczerze mówiąc, na ten moment nie jest jasne, którą strategię partia wybierze. Zamknięcie rządu U S A pobiło rekord trzydziestu pięciu dni z dwa tysiące dziewiętnastego roku i stało się najdłuższym shutdownem w historii kraju. Co więcej, wyniki wyborów nie pomagają w jego zakończeniu. Demokraci dostali dodatkową motywację, żeby się nie ugiąć. Czują, że Amerykanie stoją za nimi, zwłaszcza po tak dominującej nocy wyborczej. Dodatkowo, według większości sondaży to Republikanie są obwiniani za ten paraliż. G O P znalazł się w trudnej sytuacji, nie chcą ustąpić, ale wiedzą, że po wyborach ich pozycja negocjacyjna jest słabsza. Donald Trump podczas specjalnej kolacji z republikańskimi senatorami próbował namówić ich do zniesienia filibusteru, zasady, która wymaga sześćdziesiąt głosów w Senacie, aby przegłosować większość ustaw. Trump twierdził, że demokraci i tak usuną tą zasadę, kiedy odzyskają Senat, więc republikanie powinni ich wyprzedzić. Jednak poparcia wśród senatorów na to nie ma i moim zdaniem byłby to był błąd, jakakolwiek strona to zrobi. Kiedy skończy się ten paraliż? No już kilka razy mówiłem, że to kwestia dni i za każdym razem się myliłem. Ale uważam, że shutdown już nie może trwać na święto Dziękczynienia, czyli dwudziestego siódmego listopada. Miliony Amerykanów wtedy będą podróżować do rodzin, a więc lotniska muszą działać w stu procentach. A każda informacja od mediów, że Amerykanie głodują, bo nie dostali swoich benefitów, będzie bardzo negatywna dla każdego polityka. Sąd Najwyższy U S A rozpatruje legalność ceł wprowadzonych przez Donalda Trumpa. Chodzi o to, czy prezydent może nakładać szerokie globalne cła, powołując się na ustawie A I P A, International Emergency Economic Powers Act z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, dotyczącą nadzwyczajnych uprawnień ekonomicznych w sytuacjach kryzysowych. Wielu sędziów, w tym część konserwatywnych, było sceptycznych wobec argumentacji administracji. Padały pytania, jeśli uznamy to za legalne, czy prezydent może nakładać dowolne cła bez limitu? Rząd próbował przekonywać, że cła to regulacja handlu, a nie podatek. Sędziowie odpowiadali, ale funkcjonują jak podatek. Krótko mówiąc, sąd nie kupił tej logiki. Oficjalnej decyzji spodziewamy się w przyszłym roku. Były wiceprezydent Dick Cheney zmarł w wieku osiemdziesięciu czterech lat. Cheney był architektem inwazji na Irak w dwa tysiące trzecim roku. Promował narrację, że Saddam Hussein posiada broń nuklearną i współpracuje z Al-Kaidą, co okazało się nieprawdą. Dziś jest często przywoływany przez izolacjonistów jako argument przeciwko amerykańskiej roli policjanta świata. Internet zareagował podzielony. Politycy establishmentu jak Mitch McConnell lub Lindsey Graham wypowiadali się o nim ciepło, natomiast Donald Trump, Tucker Carlson oraz Marjorie Taylor Greene ostro go krytykowali, obwiniając go za tysiące śmierci amerykańskich żołnierzy i setki tysięcy cywilów na Bliskim Wschodzie. Podobnie wypowiadała się niemal cała lewica, oprócz niektórych postaci. Joe Biden pochwalił Dicka Cheneya oraz jego córkę Liz Cheney, byłą kongresmenkę, która poparła Kamala Harris w wyborach Za obronę demokracji. Podobnie wypowiedziała się Harris. Jeśli będzie startować w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, jej relacje z Cheneyami mogą być dla niej poważnym problemem w prawyborach. I to wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, zostawić łapki w górę i napisać w komentarzu, co myślicie o dzisiejszych wiadomościach. Zapraszam na relację na żywo dzisiaj o dwudziestej pierwszej. Dziękuję wszystkim wspierającym i widzimy się jutro rano, bo warto wiedzieć, co dzieje się za oceanem.